My pozostajemy w temacie komunikacji miejskiej. Problemy i przeszkody dnia codziennego spotykają nas nieustannie. Człowiek zmaga się z nimi i stara się je rozwiązywać, gdyż człowiek z natury jest istotą leniwą. Większość wynalazków ułatwiających życie powstała dla naszej wygody. Jednak są pewne rzeczy, które zadziwiają każdego dnia.
Do takich dziwnych dziwactw można zaliczyć przystanek przy ulicy Urzędowskiej. Złośliwi mawiają, że Kraśnik to miasto busów i faktycznie coś w tym jest. Co jak co, ale na komunikację miejską w naszym mieście narzekać raczej nie powinniśmy. Między dzielnicami autobusy i busy kursują z niesamowitą częstotliwością. I wszystkie one korzystają z miejskich przystanków, a ludzie jeżdżą z torbami, bagażami, przewożą rowery i wózki z dziećmi. Jednak nie na każdym przystanku da się normalnie wysiąść czy wsiąść do autobusu. Dla wygody oczekujących na przystanku przy ulicy Urzędowskiej postawiono ławkę. Niestety ta ławka jest zarazem utrudnieniem dla tych, którzy podróżują z wózkiem dziecięcym, a nie wyobrażam sobie, aby na tym przystanku wysiadła osoba na wózku inwalidzkim. I teraz, co ma zrobić młody tata, kiedy autobus podjeżdża przed samą ławką, przed wprawdzie z niewielkim wózeczkiem i bez dziecka, a niestety e, krawężnik, ławeczka, śmietnik e, i słupek. Tak więc, drodzy rodzice, tutaj na tym przystanku chyba e, nie warto z wózeczkami wychodzić. Można pojechać trzeba dalej. Przystanek przy ulicy Urzędowskiej zarządzany jest przez Urząd Miasta Kraśnik, w którym to pracuje ponad sto osób. Niektórzy z urzędników do pracy przyjeżdżają swoimi autami i nie zauważają niedogodności, jakie spotykają szarego obywatela naszego miasta. Ale są przecież tacy, którzy korzystają z komunikacji miejskiej. A może gdyby tak władza pochyliła się nad obywatelem naszego miasta i czasem do pracy wybrała się autobusem M P K? Wtedy może problemy szarego człowieka stałyby się jej bliższe.